Cześć, witałem się z Wami Piotr Dąbrowski,
I Janusz Dąbrowski.
a wysłuchacie podcastu Barwy Zdrowia, czyli moich rozmów z tatą. Udowadniamy w naszych rozmowach, że każdy z nas ma na wyciągnięcie ręki to, czego potrzebuje, żeby być zdrowym, a nie się leczyć, by czerpać z życia, a nie tylko nie mieć problemów. Wystarczy tylko uświadomić sobie, jak po to sięgnąć. W poprzednim odcinku wstępnie mówiliśmy o cukrzycy, natomiast dziś rozwiniemy temat i opowiemy o jej przyczynach i mechanizmach powstawania. Cześć tato!
Cześć Piotrek, witam wszystkich jak zwykle bardzo serdecznie.
W ostatnim odcinku mówiliśmy o cukrzycy, omówiliśmy troszeczkę tak ogólnie można powiedzieć, natomiast chciałbym, żebyśmy teraz się skupili na tych przyczynach powstawania, tak? Skąd to w ogóle się bierze? Może zacznijmy od tego, że od cukrzycy typu 1, bo w poprzednim odcinku wspomniałeś o dzieciach, które w wieku 6-8 lat już chorują na cukrzycę, a w takim razie z czego to może wynikać, tak? Bo czy to jest kwestia tylko i wyłącznie tego śmieciowego jedzenia, które spożywają, tak? Tych wszystkich słodyczy i tak dalej. W takim razie ile musiałyby rzeczywiście tego cukru zjeść, żeby w ciągu tych 6 lat nabawić się cukrzycy?
Tak. Słuchajcie, jest to bardzo poważny problem, zwłaszcza cukrzyca typu 1. W tym poprzednim odcinku myśmy mówili o tym, czym jest ta cukrzyca typu 1, cukrzyca typu 2, tak ogólnie oczywiście, bardzo spłycając temat. Natomiast jeszcze raz przypomnijmy sobie, że mamy dosłownie epidemię cukrzycy. Coraz gorzej jest właśnie z tą cukrzycą typu 1, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku. Granica 8-12 lat, czyli granica wiekowa tych dzieciaków, które zapadały na cukrzycę typu 1, przesunęła się aż do dzieciaków sześcioletnich. I teraz warto zastanowić się właśnie nad przyczynami tego wszystkiego. Dlaczego? Bo z tym tutaj jeszcze jest jeden dodatkowy problem, bo otóż bardzo często mamy takich dzieci, zwłaszcza mamy, ale i ojcowie, no generalnie rodziny, są oskarżane przez ludzi, którzy nie mają kompletnie o tym pojęcia, oskarżane, że dzieci zostały zaniedbane, że te matki źle karmią, że karmią ich tam ponczusiami. To jest też oczywiście.
To jest akurat bardzo częste.
Jest to bardzo częste. Kiedyś swego czasu napisałem taki artykuł Sprawca choroby twojego dziecka. Jeżeli wygooglujecie ten tytuł, Sprawca choroby twojego dziecka, akurat był to artykuł zamieszczony w takim periodyku Hipoalergiczni, to będziecie wiedzieli, o co chodzi, faktycznie jest przecukrzenie.
Ale okazuje się, że to nie tyle cukier powoduje, bo tą cukrzycę typu 1, bo ile to dziecko musiałoby dziennie zjeść tych lodów, tych cukierków, tych pączków, tych żelków i tak dalej, i tak dalej. Okazuje się z badań, między innymi robionych, ja wspominałem to już nazwisko Joseph Pizzorno, takiego lidera, to jest amerykański lekarz, naukowiec, lider transformacji w medycynie, który głosi pogląd, że medycyna powinna przede wszystkim koncentrować się na promowaniu zdrowia, na promowaniu działań profilaktycznych, a nie tylko na leczeniu chorób. Joseph Pizzorno w ubiegłym roku, akurat w piśmie Nexus, to jest dwumiesięcznik, był jego artykuł o tytule Toksyny i epidemia cukrzycy. I Joseph Pizzorno na podstawie wieloletnich badań wnioskuje, że podstawową przyczyną cukrzycy, zarówno typu 1, jak i cukrzycy typu 2, są zanieczyszczenia chemiczne,
Czyli generalnie toksyny.
toksyny.
Toksyny, które tak naprawdę otaczają nas z każdej strony i postęp cywilizacyjny mamy, natomiast z tym postępem cywilizacyjnym również przyszło większe zanieczyszczenie właśnie toksynami, bo im dalej jesteśmy, tym tego jest więcej wokół nas, tak? Z każdej strony. Więc czy to ma aż taki wpływ na cukrzycę?
Tak, dlatego że słuchajcie, z badań wynika jednoznacznie, że oczywiście istnieje wiele mechanizmów, za pomocą których toksyny zakłócają kontrolę poziomu cukru we krwi, a te najważniejsze są następujące, słuchajcie. Więc po pierwsze, toksyny chemiczne. W jednym z poprzednich odcinków o wodzie chyba mówiłem, tych naszych podcastów, mówiłem o tym, że my jako ludzkość wyprodukowaliśmy już kilkadziesiąt tysięcy toksyn. I te toksyny, część z nich się rozkłada, to jest okres kilku godzin, kilkunastu godzin, kilku tygodni, a niektóre to są lata dosłownie. I te toksyny ciągle krążą w przyrodzie. I teraz te toksyny blokują miejsca występowania receptorów insuliny w trzustce. I to prowadzi do tak zwanego syndromu metabolicznego, zmuszającego trzustkę do wytwarzania nadmiernej ilości insuliny. W końcu trzustka już nie wytrzymuje. A więc to jest pierwsza przyczyna. Druga przyczyna to toksyny uszkadzają wysepki beta-trzustkowe, czyli tak zwane wysepki Langerhansa, mówiliśmy o tym w poprzednim odcinku, i trzustka przestaje wytwarzać insulinę. Rozwiązanie: trzeba podawać insulinę z zewnątrz. Trzecia sprawa to, słuchajcie, takie trudne do wypowiedzenia, taki termin, dysmodulacja epigenetyczna. O co tu chodzi? Kluczowym sposobem przystosowania się do naszego środowiska jest włączanie i wyłączanie genów w razie potrzeby. Ale sprawa genów to są tysiąclecia dosłownie. A myśmy przekształcili nasze środowisko diametralnie w ciągu kilkudziesięciu lat.
W związku z tym te toksyny środowiskowe, myśmy się do tego nie przystosowali genetycznie i te toksyny środowiskowe zakłócają po prostu działanie naszych genów. Dlatego można mówić, że geny, ale w wyniku czego? Nie uszkodzenia genu w momencie na przykład zapłodnienia, coś tam się stało z tymi genami i tak dalej, niewłaściwie, tylko my sami to po prostu robimy. I tutaj, słuchajcie, i te wszystkie toksyny nazywane są w tej chwili przez naukowców diabetogenami. I jakie to są diabetogeny? Na przykład, słuchajcie, wszechobecne ftalany, które spotkacie w kosmetykach, w torebkach foliowych, które zawijamy czy tam pakujemy swoje kanapki, wszelkie produkty żywnościowe. Przecież dzisiaj wszystko praktycznie jest pakowane do opakowań plastikowych, zgadza się? Ogórki konserwowane, kiszone, kapusta kiszona, sałatki, to są wszystko opakowania plastikowe. Dlaczego? Bo najtańsze.
Teraz pytanie, czego nie ma w tych plastikach?
Czego nie ma w tych plastikach? Teraz na przykład niebezpieczny jest na przykład tak zwane PCB, czyli polichlorowane bifenyle, gdzie Amerykanie już w 1977 roku zakazali produkcji tej substancji, ale ta substancja krąży wokół w przyrodzie. I moglibyśmy się jej szybciej pozbywać, gdybyśmy zjadali odpowiednią ilość błonnika, który wiąże te PCB, polichlorowane bifenole. Ale teraz zauważcie, gdy my jako ludzie ewoluowaliśmy jako gatunek, to codziennie spożywaliśmy 100 do 150 gramów czystego błonnika. A obecnie spożywamy go co najmniej 7 razy mniej. A więc jak mamy się pozbyć tego? A błonnik wiąże toksyny i usuwa je razem po prostu z kupką na zewnątrz. Dalej, słuchajcie, co jeszcze? Arsen. Związki arsenu. No ale skąd ten arsen? W wodzie pitnej, w kurczakach, bo dodawane były do pasz, ewentualnie w ryżu i tak dalej, i tak dalej. Ale w wodzie na przykład wszechobecny arsen dzisiaj, bo te wszystkie ścieki z ferm hodowlanych kurczaków i tak dalej, one też robią kupkę, to jest cały czas po prostu następuje, to jest łańcuch zamknięty, koło zamknięte, tak? I my tym się odżywiamy. Żadne toksyny nie ulatują gdzieś w kosmos, one zostają na naszej planecie.
Więc w takim razie może jak ich, nie wiem, unikać, no bo wykluczyć ciężko, bo to jest wszędzie tak naprawdę, bo sam fakt, że mikroplastik wykryli i na Mount Everestie, i w Rowie Mariańskim, czyli w dwóch najbardziej odległych miejscach, jeśli chodzi o wysokość czy głębokość, więc te toksyny są wszędzie.
Pytanie, jak ich ewentualnie unikać, jak się zabezpieczyć przed tym.
Tak, zabezpieczyć się na 100% się już niestety nie da, bo mamy taką rzeczywistość, ale tutaj jest sprawa taka. Jeżeli na przykład mieszkamy w jakimś środowisku, gdzie często się brudzimy, bo jest masa pyłów i tak dalej. Przykładem jest dawny Śląsk, powiedzmy, z jego produkcją przemysłową i po jednym dniu moja biała koszula jest szara i moje ciało jest brudne, to muszę niestety częściej się myć i częściej koszulę prać. No, <laughs> w zasadzie po każdym użyciu koszulę należy po prostu wyprać, tak? A więc częściej muszę się myć. Więc o co chodzi? Trzeba po prostu się płukać. Picie czystej wody, a nie kawy, herbaty, soków i tak dalej. Czysta, nisko mineralizowana woda, która będzie wymywać te toksyny z organizmu, która będzie rozcieńczać. Pamiętajmy też o tym, że wszelkie toksyny mają charakter kwasów, a więc dochodzi do zakwaszczenia przestrzeni międzykomórkowych, czyli tych przestrzeni, w których pływają nasze komórki, jak woda, jak ryby w oceanie, jak ryby w stawie, w rzece. I teraz pytanie, jeżeli na przykład do stawu, do rzeki usuwamy ścieki, to później rybki pływają do góry brzuszkami, zgadza się? I tak samo pływają nasze komórki w tym ścieku. I teraz wyobraźmy sobie, dziecko nienarodzone pływa w wodach płodowych swojej mamy. pH wód płodowych powinno być tak jak pH czystych wód oceanicznych na poziomie 8,4, 8,5. Dzisiaj położne, z którymi nieraz rozmawiam, mówią, że dzisiaj wody płodowe są często cuchnące, a powinny mieć neutralną woń. Są brudne często. Dlaczego? Bo mamy spożywają to, co spożywają, bo są zatrute. I tak dalej. Dalej. A więc jak uniknąć tego? Więcej błonnika, więcej pokarmu roślinnego, chociaż wiemy, że też pokarm roślinny, ten, który kupujemy na przykład w hipermarketach, no niestety jest skażony, tak? Ale mięso jest jeszcze bardziej skażone, mleko jest jeszcze bardziej skażone. W ogóle mleko już nie jest mlekiem i tak dalej. Dalej, picie czystej wody, a więc skąd wziąć czystą wodę? W jednym z odcinków naszych podcastów mówiliśmy. Może filtry osmotyczne, może jakieś... Musicie zdobyć wiedzę. Czyścić organizm, to trzeba po prostu suplementować, czyli dożywiać się. Suplementy, które mają oczyszczać nasz organizm, które mają wzmacniać nasz organizm, budować naszą odporność i w związku z tym będzie łatwiej usuwać i neutralizować po prostu toksyny. Dzisiaj nie ma innego wyjścia.
Dobra, tato, ale mówiłeś też między innymi o błonniku, więc myślę, że kwestia odżywiania również jest bardzo ważna tutaj w tej kwestii i w kwestii, powiedzmy, zabezpieczenia się przed toksynami. Czy warto pomyśleć o jakimś, nie wiem, o modyfikacji, o zmianie sposobu odżywiania się?
Tak, bo słuchajcie, oczywiście przejść przede wszystkim na pokarm roślinny. Tak jak mówiłem, pokarm roślinny też dzisiaj nie jest czysty, tak jakbyśmy chcieli, ale jest kumulacja w łańcuchu pokarmowym. Jeżeli zwierzaki jedzą po prostu pokarm roślinny, wszystkie pasze nasycone, my nie wiemy nawet dokładnie już w tej chwili czym, to się jeszcze więcej tych toksyn kumuluje, tak? A więc warto przejść na pokarm roślinny. I wiem, że ty masz swoje własne ciekawe doświadczenia. Zresztą ja też praktycznie prawie mięsa już nie jem.
No tak, no w tym momencie już od 4 lat mięsa nie jem, mimo że kiedyś sobie tego kompletnie nie wyobrażałem, bo każdy posiłek musiał zawierać mięso, a warzyw było zwykle bardzo mało, natomiast stało się tak, jak się stało. Kiedyś rzecz niewyobrażalna, a jednak w tym momencie tego mięsa nie jem i energia jest, funkcjonuje lepiej niż za tych czasów, kiedy zajadałem się mięsem, więc myślę, że rzeczywiście warto, no bo tego błonnika jest znacznie więcej.
I nie tylko błonnika, również innych substancji, które są bardzo ważne.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak. Więc podsumowując to wszystko, musimy zwrócić uwagę na to, że przyczyną tak rozwijającego się problemu zdrowotnego, jakim jest właśnie epidemia cukrzycy, jest stałe obciążenie organizmu metalami i toksynami chemicznymi pochodzącymi ze środowiska, a których jest coraz więcej, bo mamy postęp cywilizacyjny. Czy to jest dla naszego organizmu dobrze, czy nie, sami ocencie. Natomiast my serdecznie dziękujemy i do usłyszenia w następnym odcinku.
Do usłyszenia. Najlepszego jak zwykle, radosnych dni.